Cześć, tu Jakub z ekipy Dziedzictwa Imperium. Od lat współtworzę projekt, który teraz wchodzi w nowy etap wraz z sukcesem zbiórki na najnowszą edycję Dworów Końca Świata. Nikogo nie zdziwi, że ta gra ma dla mnie szczególne znaczenie. Jest w niej dużo pomysłów i koncepcji innych ludzi. Pewne jej elementy są dla mnie szczególnie ważne. Powiem wam o najważniejszym z nich. W dodatku istotnym dla mnie jako gracza, a nie mistrza gry. Moja filozofia tworzenia gier opiera się o prostą zasadę. Piszę gry, w które chciałbym zagrać, w taki sposób, żeby mi było łatwo je poprowadzić. Potem zaś pytam innych, co zrobić, żeby tak było i dla nich. Stawiam więc najpierw na to, co chciałbym zagrać i czego mi brakuje w innych systemach. Dlatego wiele moich mniejszych projektów to gry tak wyjątkowe i różne od innych. Wróćmy jednak do tematu. Uwielbiam zanurzać się w świat przedstawiony. Mieć wrażenie, że ma on sens, historię, swoją namacalną strukturę. Chcę się poczuć jego mieszkańcem, a nie tylko oderwanym od miejscowych spraw herosem, który patrzy z oddali na sprawy maluczkich. Chcę móc spotkać znajomego na rynku, pójść z nim do ulubionej tawerny i gadać do wieczora o sprawach bliskich i dalekich. Wiedzieć przy tym, jakie wino zamawiamy i co będziemy jeść. Uwielbiam mieć w grach fabularnych rodzinę. Nieprzypadkowo prowadziłem na niezliczonych konwentach prelekcje na temat wykorzystania krewnych w RPG. Nie jest to jakaś kompensacja, mam wspierającą żonę, wspaniałą córkę i masę krewniaków. Mi chodzi znowu o osadzenie postaci w świecie, ale też o podkreślenie jej śmiertelności. Nic tak nie przypomina o tym, że czas bohatera na tym świecie jest ograniczony, jak widok pociech, w których będzie żyło jej czy jego dziedzictwo. Dlatego niemal każda moja postać w Dworach Końca Świata ma rodzinę. Zwykle gram tutaj postaciami starszymi. Nie dwudziestoletnimi wolnymi strzelcami, a ludźmi po 30 czy 40. Mocno osadzonymi w świecie specjalistami, gotującymi się już do przekazania półeczki następnemu pokoleniu. Takimi bohaterami, którzy znają dobrze świat i mają w nim wielu przyjaciół, znajomych, krewnych i pociotków. Jeszcze nie emerytami, niekoniecznie korzystając z motywu ostatniej wielkiej przygody, ale takimi ludźmi, którzy mają dużo do stracenia. Jeśli mojej postaci się nie powiedzie, lubię też mieć dziedzica, syna, córkę, ucznia, kogoś, kto na grobie bohatera poprzysięgnie go pomścić, będzie kontynuować jego historię. Chcę grać potem tak zmotywowanymi postaciami. Nie wiem jak was, ale mnie przechodzą zawsze ciarki, kiedy Luke Skywalker mówi: jestem Jedi, jak mój ojciec przede mną. Takich scen szukam w RPG.
Jest tylko kilka systemów, które stawiają na te elementy rozgrywki i dają narzędzia, by je zrealizować. Należą do nich niektóre edycje Legendy Pięciu Kręgów oraz takie RPGowe staruszki jak Ars Magica czy Pendragon. Dla mnie żaden system nie robi tego jednak lepiej, nie spełnia tych kryteriów pełniej niż Dwory Końca Świata. Zwłaszcza najnowsza edycja stawia nacisk na tę warstwę sagi pokoleniowej. Tylko uwaga! Kiedy raz dobrze zanurzycie się w ten świat, możecie w nim zamieszkać już na stałe. To jest gra na długie kampanie. A wy co o tym sądzicie? Dajcie nam znać w komentarzach i do usłyszenia wkrótce.